Chciałem, żeby pani doktor na przykład to mogła potwierdzić albo zaprzeczyć. Słuchajcie, pani doktor wygląda tak, no co, na to czekasz, chciałaś być na scenie, to proszę bardzo, się ładnie ukłonić. Jak potrafisz coś więcej, to bardzo proszę. No. No. Ale już można pomalutku ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, jak powiedział ten żul na dworcu centralnym, temu co wysiadł z tym kontrabasem, z Krakowa jechał, na centralnym wysiadł i pyta się, panie, jak dojść do filharmonii? A ten mówi mu ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. No. No to bo to nie jest takie proste, ani wesołe, posadzić komuś pszczołę na rękie gołe. To nie o tym będzie ta piosenka, nie wiem o czym będzie. To nie jest takie proste, powiedziałem. Samemu grać, samemu śpiewać do mikrofonu, żeby ludzie słyszeli. Ja na przykład mówię tak głośno, że oni tego nie chcą słuchać, a ty, żebyś nie była za cicha. Doktor Agnieszka Malczewska Błaszczyk. Później was może uleczyć dźwiękiem. Zobaczycie sobie na Facebooku. Normalnie miskę wkłada facetowi na łeb, bije go po głowie i złymi wibracjami jest mózg wybrukowany, to ona tymi dobrymi wygania te złe i zostaje samo dobre. A nieraz tak jednemu, że mu zostało samo puste. No, bo to był tak. No. Już? No, a trzeba tylko kiwnąć i ja już wtedy kończę. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani doktor.
To jest taka piosenka, jedno z nas może się mylić, trochę inna w klimacie. Zapaliłem zielony ogarek, by zazdrość ukuła cię też. I zebrały się zewsząd komary na wieść, że już można mnie zjeść. I zebrałem więc pył z naszych nocy i dni i wsypałem w twój but pełną garść. Postąpiłem jak zbój, dewastując twój strój, którym przecież podbiłaś ten świat. Do lekarza zaniosłem swe serce. Powiedział, że wcale nie jest tak źle. I sam sobie wypisał receptę. I Imię wymienił w niej twe. Potem zamknął się sam w bibliotece, a tam z naszych nocy doniesień miał stos. Dowiedziałem się wnet, że skończony to człek, że praktykę zaniechał już swą. Pewien święty też kochał się w tobie. Słuchałem go przez jakiś czas. Nauczał, że miłość powinna silniejszy niż złoto siać blask. Już przekonać mnie miał, już bym wiarę mu dał, lecz utopił się święty ów mąż. Ciało znikło, a duch nieśmiertelny za dwóch, dalej bzdury te same plótł wciąż. Zaprosił mnie pewien Eskimos, wyświetlił ostatni swój film. Nieszczęśnik dygotał jak listek i siny od zimna już był. Przypuszczałem, że zmarzł, gdy wiatr suknię twą zwiał i już nigdy nie przestał się trząść. Wyszłaś piękna, mój śnie, w tej zadymce we mgle. Proszę pozwól, niech wejdę w twój sztorm. Taka stara piosenka w takim... To dziękuję bardzo dzisiaj na tyle.
Dzisiaj na tyle, a jak będzie chciała recital sobie zrobić, to ja zapłaci mi, tylko ja ją ładnie zapowiem. Będę gadał wtedy, jak będzie przekładać kartki i jak będzie przekładać nogi, na przykład jakby chciała sobie przełożyć nogę, to też mogę to zapowiedzieć. I tak, słuchajcie, y